Szukając podobieństw i różnic między strzelaniem taktycznym i praktycznym, zawędrowaliśmy na oś dynamiczną strzelnicy B siedem. Oś dynamiczna charakteryzuje się trzema kierunkami strzelania, możliwością poruszania się, podchodzenia do celów yy, i dowolnego ustawiania torów. Darek, czy, czy, czy ty używasz tego typu osi?
No, oś dynamiczna, gdzie masz możliwość strzelania w kilku kierunkach, jest jakby taką najlepszą osią do treningów. Oczywiście treningi strzelectwa taktycznego nie odbywają się tylko i wyłącznie na osiach dynamicznych. Oczywiście też jest jeden kierunek strzelania, natomiast ta jest najbardziej efektywna i efektowna do, do treningów.
A na statycznych też strzelacie, czy, czy nie?
Tak, tak, są też treningi statyczne, szczególnie na tym, w, tym, w tej początkowej fazie.
No zgadza się. No u nas generalnie no wiadomo, że jak się nie trafia do tarczy, to nie ma co przyspieszać, bo nadal się nie będzie trafiało, tylko że szybko.
Dokładnie tak.
No tylko podstawową rzeczą jest bezpieczeństwo, no bo w momencie, kiedy strzelasz już w różnych kierunkach, no to, to, to bezpieczeństwo, zwłaszcza z osobami początkującymi, musi być przestrzegane na najwyższym poziomie. W I P S C mamy czterdzieści lat doświadczenia na świecie w budowaniu tych przepisów bezpieczeństwa. One jak gdyby bazują na tym, co Jeff Cooper kiedyś wymyślił na jego zasadach. No, poza tym on był jednym z założycieli jak gdyby I P S C. I można powiedzieć, że co złego miało się wydarzyć, to już się wydarzyło. To są naj, moim, zda-, moim zdaniem najbardziej wyśrubowane przepisy bezpieczeństwa dotyczące strzelań takich e, z możliwością poruszania się. Jak to u Was wygląda? Bo, bo wiadomo, że...
Z ra-, z racji tego, że jest to jakby, no przynajmniej na polskim rynku jest to taki dosyć raczkujący, raczkujący temat. Te przepisy bezpieczeństwa, one opierają się troszeczkę o też jakby przepisy I P S C w jakimś tam stopniu, natomiast one są bardziej liberalne. Tutaj mimo wszystko jesteśmy w stanie sobie pozwolić na trochę więcej niż w strzelectwie takim typowo sportowym. Oczywiście wszystko jest w granicach takiej normalności i bezpieczeństwa zdroworozsądkowego, tak? E, musimy to całkowicie odróżnić od strzelań typowo militarnych, gdzie, gdzie faktycznie te warunki bezpieczeństwa, one też są na wysokim poziomie, natomiast tam, e, sformułowanie kątów bezpieczeństwa w ogóle nie istnieje. Jeżeli chodzi o strzelectwo taktyczne, ale takie taktyczno-cywilne, tutaj też już spotykamy się z kątami bezpieczeństwa, mamy pewne ograniczenia i też nie wolno kierować lufy tam, gdzie się nam podoba. Opieramy się zasadniczo w tym strzelectwie cywilnym, taktycznym na tak zwanym blosie. Tutaj mamy chyba dosyć sporo takich podobieństw, natomiast tak naprawdę to o tym się możemy przekonać, jakby, y, przechodząc sobie jakieś tam tory i zobaczyć, czy są jakieś takie różnice, niuanse, które mogłyby nas tutaj, y, odróżniać.
Jasne. No słuchaj, no to jesteśmy na osi dynamicznej, choć zmontujemy sobie to.
No dobra, mamy tarczę I P S C, składa się z trzech stref, alfa, Charlie, Delta. Jest punktowana, alfa to są pięć punktów, Charlie to zazwyczaj są trzy punkty i Delta to jest jeden. Do każdej tarczy strzelamy zazwyczaj dwa razy, punkty się sumują.
Tu mamy tarczę taką dosyć typową, jeżeli chodzi o zawody taktyczne. To jest tarcza I D P A, ona tak samo ma trzy strefy, alfa, Charlie, Delta. Natomiast bardzo często na zawodach nie są rozróżniane te strefy. Jeżeli na przykład mamy duży dystans do strzelenia, to na przykład cała tarcza liczy się jako alfa, tak? Czyli jakby nie masz tu żadnej straty. Może się zdarzyć tak, że nie ma w ogóle delty, czyli jest alfa i jest na przykład tylko Charlie. To wszystko zależy od tego, w jaki sposób regulamin danych zawodów będzie napisany i co sobie wymyśli jakby organizator zawodów.
W I P S C mamy freestyle, możliwość ostrzeliwania w taki sposób, że jeżeli widzisz tarczę, to, to można do niej strzelać. Dlatego buduje się różne przesłony na torze, żeby wymusić konkretną postawę, pozycję i zawodnik może na przykład niską pozycję, no nie, może zejść w dół, tak? Może klęcząc strzelać do takiej tarczy. Wtedy trzeba przestrzegać konkretnych przepisów bezpieczeństwa, tak? No bo skoro zawodnik ma dowolność w poruszaniu się na torze, no to, to musi poruszać się bezpiecznie, a to regulują u nas przepisy bezpieczeństwa.
Jasne. No jeżeli chodzi o, o to strzelectwo taktyczne, no to faktycznie też, wiesz, wykorzystujemy bardzo różnych przysłon, zasłon i ewentualnych osłon, czyli na przykład możemy strzelać spod samochodu. Przede wszystkim chodzi o wymuszenie jakiejś tam pozycji, pozycja leżąca na boku, głównie chodzi o karabin, ale tak samo może być ona wykonywana podczas strzelania z pistoletu. Też warunki bezpieczeństwa muszą być zachowane, natomiast ten fun factor, jakby, który jest dosyć istotny, mocno nam wzrasta. Ustawiliśmy tor i możemy za chwilę przebiec go po swojemu. Natomiast nasuwają mi się mocno <laughs> pytania. Po co ci te plastry na palcach?
Generalnie chodzi o to, żeby dodać do dłoni element kolorystyczny zgodny z kolorem koszulki. <laughs> A tak na poważnie to jak dużo trenuję, zwłaszcza na sucho, to jednak się robią odciski, palce bolą, jest słabszy chwyt przez to, no a dzięki temu jak gdyby oszczędzam sobie palce i, i jestem w stanie mocniej ścisnąć pistolet, lepsza kontrola podrzutu jest.
Ciekawe. Kolor okularów jak dobierasz?
Tak samo, kolor koszulki mam żółto-fioletowy, więc <laughs> fioletowe szkiełka. <laughs> Żart. Kolor kropki sprawdzam, jak kontrastuje na tle zieleni tarczy i pod to sobie dobrałem kolor okularów. A powiedz, bo tak, no ja nie używam rękawiczek, wy chodzicie w rękawiczkach. Pomagają, przeszkadzają w strzelaniu, jak to jest?
Wiesz co, one generalnie w tych rękawiczkach strzela się dużo trudniej, natomiast jeżeli masz dużo na sobie takiego szpeju różnego rodzaju i korzystasz z przesłon, do których czasami się musisz o nie oprzeć, a na przykład otworzyć drzwi czy coś w tym stylu, to bardzo często następuje jakieś zranienie ręki, więc lepiej mieć jakąś ochronę dłoni.
Czy jak przychodzi do mnie człowiek, który chce strzelać sportowo i widzę go w rękawiczkach, to mogę śmiało mu powiedzieć zgodnie z tym, co myślę, <laughs> że to przeszkadza w strzelaniu, a nie, nie pomaga.
Jak najbardziej tak. Zresztą wiesz, ja mam to samo, ponieważ jeżeli przychodzi ktoś do mnie na pierwsze zajęcia i już ma założone rękawiczki, to z automatu mu każe je zdjąć.
No.
Dopiero jak zaczyna strzelać i dobrze strzela, to w tym momencie możemy zakładać i przyzwyczajać się do strzelania w rękawiczkach.
Okej, a powiedz, bo tak, ja jeżeli chodzi o ochronniki słuchu, podczas przebiegu na torze używam pasywnych, no takich najtańszych można powiedzieć, tak żeby dobrze wygłuszyły. A jak jako instruktor prowadzę zajęcia, no to używam aktywnych, żebym mógł rozmawiać z podopiecznymi. Ty widzę, że masz aktywne, jak, jak to w boju, jak jedziecie, na, na, bo też mnie ciekawi, jak na przykład ruszacie gdzieś na jakąś misję, nie? To cały dzień w tych ochronnikach słuchu siedzicie, czy, czy jak tylko coś się dzieje? No.
Tak, nie, jeżeli w momencie, kiedy zakładasz już cały szpej, powiedzmy, na siebie, to już go praktycznie nie zdejmujesz do końca akcji. Więc ochronniki słuchu tak samo są nieodzowne i one będą przez cały, czy to będzie trzy godziny, pięć godzin, czy dwanaście godzin, cały czas będą na uszach.
No i oczywiście no, okulary to podstawa bezpieczeństwa na torze. My strzelamy do celów metalowych na zawodach I P S C. Uznaje się, że odległość do celu metalowego to jest około siedmiu metrów, ośmiu, ale tak czy inaczej od tego celu metalowego coś potrafi się odbić. Oczywiście to nie jest szkodliwe pod warunkiem, że nie wpadnie do oka, także obowiązkowa ochrona oczu, no i uszu.
No to, sam, to samo się właśnie dzieje na zawodach taktycznych, tak samo strzelamy do blach i czy to karabinowe, czy pistoletowe. Wiadomo, że z karabinu ten dystans strzelania do blachy będzie znacznie większy, czyli tam w okolicach nawet czterdziestu metrów.
No to tyle samo co, co w I P S C.
To co, kończymy i co? Biegniemy?
Oczywiście.
Zrobiliśmy przebiegi każdy po swojemu, ja po sportowemu, Darek taktycznie. Darek, obserwowałem Twój przebieg, tak, no po pierwsze rzuciło mi się w, oki, że, w oczy, że w ogóle nie przestrzegasz naszych hipsikowych kątów bezpieczeństwa, tak? Nasze kąty bezpieczeństwa to jest dziewięćdziesiąt stopni na lewo, na prawo od osi głównej. Ty strzelałeś łamiąc te kąty, tak? No, no ja rozumiem, <laughs> ale oczywiście to było w stu procentach bezpieczne, no bo jak gdyby identyfikowałeś kierunek strzelania i jak gdyby wiedziałeś, że tam nikt nie stoi, kto powinien stać. Tak? No to to pierwsza rzecz, która mi się rzuciła w oczy. E, druga rzecz to strzelałeś do tarczy po trzy razy i, i na przykład do tarczy I D P A strzelałeś dwa razy do środkowego pola alfa i raz w górne pole alfa, tak?
Tak.
Dobra, powiedz, na co jeszcze powinienem zwrócić uwagę, jak będę teraz robił po, taktycznie <laughs> ten przebieg.
No wiesz, ja bym chciał, żebyś zrobił zmianę ręki, czyli w momencie, kiedy wychylasz się, w twoim przypadku jesteś praworęczny, więc jeżeli będziesz wychylał się z lewej strony zasłony, to chciałbym, żebyś używał lewej ręki jako tą ręką, którą będziesz strzelał.
Mhm. Mhm. Okej, dobra.
Następna rzecz, która jest dosyć istotna w taktycznym strzelaniu, jeżeli wiesz, że wystrzelałeś dosyć dużo amunicji i chcesz ją wymienić, chcesz być pewny, że masz pełny magazynek, a masz na to czas, to chcę, żebyś wymienił magazynek w sposób taktyczny, czyli nie wyrzucamy magazynka, e, tylko po prostu podpinamy nowy magazynek, drugi idzie do torby zrzutowej.
A mógłbyś pokazać, jak to powinno wyglądać?
Jasne, że tak. Jeżeli mamy wystrzelane ileś sztuk amunicji, w pierwszej kolejności wyciągamy magazynek pełny, podpinamy pełny, e, ten, który już jest wystrzelany, albo do torby wrzutowej, chyba, zrzutowej, chyba że mamy dużo czasu, to możemy ją włożyć do ładownicy.
Dobra, wiesz co, takie zmiany to taktyczna, czy z odzyskiem występują też w sportowej wersji strzelania I D P A. W I P S C tego nie ma. W I P S C wyrzucamy magazyn niezależnie od tego, czy jest tam amunicja, czy nie na, na ziemię, ale w I D P A czy w, czy w Piro, czy pistolet, rewolwer obronny, tego typu zmiany są wymuszane na, na torze.
No to jest właśnie to, co zauważyłem u Ciebie, że tam robiłeś wymianę magazynka i magazynek z amunicją, która jeszcze była w nim, wylądował na ziemi. To jest praktycznie, jeżeli chodzi o strzelectwo taktyczne, no raczej, raczej rzecz taka niedopuszczalna, ponieważ każda kulka <laughs> się liczy tutaj.
Okej, no dobra, to co? To spróbuję teraz ja polecić taktycznie.
No jeszcze, jeszcze wiesz, jeszcze co tam ciekawego u Ciebie zauważyłem, to właśnie to bieganie, biegniesz w jakimś kierunku, a rufę masz zawsze skierowaną w, w drugą stronę, więc jakby to, to jest takie mało taktyczne i, i wyglądające z boku dosyć śmiesznie.
W kierunku bezpiecznym. A, no właśnie, bo u mnie kierunek taktyczny, ten kierunek bezpieczny to jest kierunek na kulochwyt główny, tak? A jak to, aha, a jak to w taktycznym wygląda?
No jak najbardziej to rozumiem, także w taktycznym zasadniczo tam gdzie, tam, gdzie biegniesz, tam powinna być skierowana lufa pistoletu, tak?
Okej.
Czyli skierowany wzrok i lufa pistoletu. Oczywiście wszystko to jest, to ma być bezpiecznie robione.
Mhm, jasne. Dobra, to spróbuję, zobaczymy.
Co, zamieniamy się.
No, <laughs> jasne.
<laughs> Próbujmy.
<laughs> Też wyrzuciłem magazynek. <laughs> No, tak, silniejszy ode mnie. <laughs>
Dominik, przebiegłeś w sposób taktyczny tor. Było szybko, natomiast no, jakieś tam uwagi oczywiście są. Szacun za to, że <laughs> wymiana taktyczna ci nie wyszła, ale podniosłeś ten magazynek z ziemi. Generalnie fajnie, szybko. Oczywiście gdybyś miał sprzęt, myślę, żeby było to troszeczkę jeszcze bardziej utrudnione. Ogólnie myślę, że bardzo dobry przebieg.
Aha, no okej, fajnie. Dobra, to teraz zobaczymy, jak sobie poradzisz sportowo. To, na co chciałbym, żebyś zwrócił uwagę, no to właśnie te kąty bezpieczeństwa, tak? Bo za złamanie kątu bezpieczeństwa na zawodach I P S C po prostu wyrzucamy z imprezy. No a tutaj, no zobaczymy. <laughs>
Będziemy, będzie, będziemy się starać.
Darek, z, na sportowo było zdecydowanie szybciej. Eee, <laughs> tak.
Lżej.
E, z takich rzeczy, które zauważyłem, no to dostałbyś dyskwalifikację za złamanie kąta bezpieczeństwa, zwłaszcza tutaj na, na ostatnich tarczach, ale to było dosłownie minimalnie, także myślę, że jakbyś poświęcił ze dwa, trzy treningi na to, żeby przekodować sobie te kąty bezpieczeństwa z taktycznych na, na sportowe.
Mhm. Tak, tak, to wiesz, na, na tym etapie to jest po prostu silniejsze, widzę tarczę, to staram się strzelić do niej jak najszybciej.
Tak, no, no. <laughs> Tak, także to by było pod kontrolą, na, na tarczach było super celnie, także bardzo dobrze strzelasz i, i czasy też były całkiem niezłe, także tutaj myślę, że na zawodach I P S C byś naprawdę się odnalazł. A powiedz, jak, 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 jak ty byś widział, gdybym ja pojechał na jakieś takie bojowe szkolenia, czy, czy bym ogarnął temat?
Wiesz co, myślę, że nie, nie byłoby problemów. Oczywiście, wiesz, ja mam kursantów, którzy strzelają I P S C i jeżeli chodzi o kwestię bezpieczeństwa, nigdy nie zdarzyło się tak, żeby to był jakiś problem. To, że ktoś biegnie z pistoletem w kierunku bezpiecznym, nie ma takiego znaczenia, jeżeli chodzi o strzelectwo cywilne, bo wiadomo, że w bojowym, typowo bojowym w wojsku, no to by była jakaś tam uwaga. Natomiast jeżeli chodzi o strzelectwo takie taktyczne w cywilu, jak najbardziej jest to, jest to uzasadnione i, i dopuszczalne.
Dziękujemy za dzisiaj. Zapraszamy Was na kolejny odcinek już niebawem na naszych kanałach.
A ja dziękuję naszym sponsorom, bawiłem się naprawdę przednio. E, miałem okazję spróbować strzelania, powiedzmy, takiego bardziej taktycznego, gdzie mogłem sobie połamać troszkę e, kąty bezpieczeństwa.
Ja natomiast trochę się spociłem, żeby ich nie złamać.
<laughs> Tak, także było naprawdę to ciekawe doznanie. A oprócz tego, jeżeli ktoś by chciał spróbować tego typu strzelań, to zapraszam na nasze szkolenia, informacje na naszych stronach internetowych.
<laughs> Zapraszamy.
Do zobaczenia.